Cześć. Dzisiaj w związku z tym, że często pojawiały się w komentarzach pytania o tym, jak wyglądają wnęki do okna w tym systemie elewacji wentylowanej, drewnianej w moim domu, postanowiłem dzisiaj nagrać taki film i pokażę Wam, rozkręcę te śruby i pokażę Wam od wewnątrz, jak to wygląda. Zapraszam. Słuchajcie, no co, tutaj jest akurat wnęka z takimi deszczułkami jeszcze dodatkowymi. Wokół postanowiłem sobie to obrobić wszystko blachą taką półmilimetrową, tak, 0,5 mm. Taką, którą generalnie są wszystkie obróbki blacharskie robione na co dzień. Dałem to po prostu do obróbki, wygiąłem to w tym miejscu i w tym, zaraz wam zresztą jak to odkręcę pokażę. A w związku z tym, że nie ma takich długich odcinków, ja mam 2,5 metrowe okno, niestety musiałem tutaj połączyć. To oczywiście pod spód, a to na to, żeby woda spływała. To ważne jest, żeby faktycznie te wymiary były takie same, żeby to się ładnie nachodziło jedno z drugim. Ja w zasadzie wrzuciłem takie grube śruby z dużym łebkiem. Teraz się zastanawiam po jakimś czasie, czy faktycznie zrobiłem dobrze, czy jednak nie, bo są dość widoczne, aczkolwiek mają też swój urok. Tam mamy roletę, która też jest jakby osłonięta tą obróbką blacharską. Z takim, nie wiem czy to widać, z takim daszkiem, po to, żeby woda po prostu spływała na zewnątrz. Z góry tak, żeby spływała po prostu na zewnątrz, a nie do środka, do rolety. Zaraz wezmę śrubokręt i to rozkręcę. To są takie śruby samowiercące z podkładką gumową. To jest PEPDM, szczerze mówiąc nie guma. Po to, żeby po prostu zachować szczelność, żeby woda tam ewentualnie nie wchodziła w te otwory. Więc to jakby rozkręciłem już, została mi ostatnia sztuka. Mam nadzieję, że mi to nie gruchnie. Nie. Nie wiem, czy jestem w stanie jedną ręką, generalnie tak. Tutaj jest po prostu dołożony na styk. O, dobra. Bo jednak muszę drugą rękę użyć. Słuchajcie, ważne jest, żeby też te blachy robić w jednym rzucie, po to, żeby były w tym samym odcieniu. Mnie niestety w pewnym momencie brakło, bo zrobiłem błąd, źle wygiąłem i się okazało, że w jednym czy dwóch miejscach, w tej chwili tego nie widzę, ale pamiętam, że tak było, musiałem dołożyć niby ten sam antracytowy kolor, ale jednak odcień troszkę był inny. Tak, blachę mamy wygiętą w ten sposób.
Popatrzcie. Tutaj taki pod kątem rąbek na 2 cm, pod kąt 90 stopni, a tu 2 cm wygięte po prostu na równo. Co mi przyświecało, robiąc tak, a nie inaczej? Po pierwsze, nie chciałem całkowicie, chciałem, żeby wełna była do samego końca, żeby wełna właściwie nachodziła na framugę okna. Tutaj akurat zobaczcie, co się działo. Przez pewien czas nie miałem zasłoniętej wełny tą folią paroizolacyjną. Jakieś ptaki wydziobały tutaj, więc zwróćcie na to uwagę, żeby faktycznie tak się nie stało. Ja tu mam wnęki mniej więcej chyba 20 kilka centymetrów, 20-25 centymetrów. Więc tam, gdzie się dało, do tych kątowników nakręcałem takie płaskowniki, a tam, gdzie była inna możliwość, no to kątowniki. Popatrzcie, tak, kątownik. One mają 4 mm szerokości, grubości właściwie. I to są w zasadzie te same kątowniki, co były używane do montażu konstrukcji całości drewnianej elewacji, więc można je użyć, ewentualnie tylko dobrać po prostu ich długość do tego, jak potrzebujecie. I tu mamy taką konstrukcję kantówek 3 na centymetr w zasadzie. To jak bez tego usztywnienia to w zasadzie dosyć łatwo, dosyć luźno chodzi. Natomiast o co mi chodziło? Chodziło o to, żeby po prostu jak najmniej miejsca tu zużyć. Framuga w zasadzie miała, nie wiem, tam z 5 cm, więc tu odchodzi już nam centymetr, myślę, że półtora, więc blacha no to akurat niewiele, więc akurat to wszystko nam ładnie zachodziło. Chodzi o konstrukcję. Dwie kantówki połączone co myślę jakieś 80 cm poprzecznymi wkładkami takimi, tak? Czyli na 2,5 metrach. Raz, dwa, trzy, cztery. To skręcone. Na zewnątrz oczywiście, nie w tym miejscu. Na tych płaskownikach raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też 5 płaskowników. Całość to plus to nakładałem, miałem przygotowane wcześniej i tutaj już dokręcałem już z tej strony śrubami. Tak? No i co? To powoduje generalnie, że tą izolację wełny macie do samego końca, pokryte całą framugę, nie ma tutaj mostka termicznego, a gdybym to robił na zwykłym ruszcie takim drewnianym jak całą resztę ściany, no to niestety okazałoby się, że tutaj by mi po prostu wyszło. No i to ma 3, tu ma 3, to jest 6, plus 2 cm niecałe tej deski, no to jest 7-8 cm, no to nie miałbym miejsca. Ktoś mnie pytał również o to, czy powietrze tutaj fluktuuje. No fluktuuje, no bo co? Patrzcie, te deski mają w środku przerwy, no i ta powietrze ma możliwość ruchu góra-dół, a jeżeli nie z tej strony, to tam jest taka przerwa, o, Między wełną a tym też jest przerwa. I też tam jest w zasadzie powietrze. W związku z tym, że tu mam taki tarasik, od spodu nie dawałem wełny, tylko na wysokość, o, dokładnie tutaj. Myślę, że jakieś 30 cm. Wszędzie naokoło dałem tutaj XPS-a. Po co? Żeby po prostu woda, która mi tutaj podchodzi, żeby mi po prostu nie podciągała do góry na izolację. Wełna prawdopodobnie by to robiła, a XPS jest nienasiąkliwy, więc nie ma możliwości, żeby nasiąkała mniej wodą. Jeżeli chodzi o taką konstrukcję, w zasadzie wydawałoby się dosyć wątłą. Wydaje mi się, że całkiem dobrze sobie daje rady, już jest chyba drugą zimę będzie teraz szło. Dosyć sztywno to jest. No jeżeli chodzi o wiatr, to nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o ruch wiatrów, nie czuć w ogóle kompletnie tego. Jeżeli chodzi o sam montaż, to do tych dwóch listewek pionowych, co mówiłem Wam wcześniej, a tutaj tylko skrajnie zamontowałem to do tej zewnętrznej deski, po to, żeby po prostu przylegało to fajnie i ewentualnie nie odstawało, tak? Pokażę na innym oknie, jak to wygląda. No podobnie. Tak. I to akurat obróbka jest zupełnie inna. Jeszcze może się wychylę na zewnętrzne okno. Może będzie widać. Także u mnie tak to wygląda. Że wszystkie wątpliwości co do tego, jak to wygląda i dlaczego akurat tak zrobiłem, rozwiałem w tym filmie. Jeżeli nie, no to napiszcie w komentarzu, postaram się na bieżąco odpowiedzieć. Trzymajcie się, cześć.